No jakie to ładne. O. Hmm. Proszę Państwa, jesteśmy w Wałbrzychu. Na parkingu przed McDonaldem i jedziemy dalej. Proszę Państwa, jedziemy do Rybnicy Leśnej przez Głuszycę. Właśnie skręciliśmy sobie w Głuszycy w taką boczną drogę i zaraz sobie dojedziemy. Niestety nawierzchnia jest marna, bo jechaliśmy tędy tydzień temu. Wątpię, żeby się coś poprawiło od zeszłego tygodnia. No ale jedziemy, bo jest ładna droga. Widokowo, prawda, pod względem, prawda, widokowym, pod względem, prawda, krajobrazowym, prawda, pod względem, no, walorów przyrodniczych i jedziemy.
Proszę Państwa, jesteśmy w Rybnicy Leśnej i jak widać całkiem sporo tu jeszcze śniegu, nawet jeżdżą na nartach. A tu, proszę Państwa, Waligóra. A tu schronisko Andrzejówka. Proszę Państwa, jesteśmy w Rybnicy Leśnej i idziemy sobie tutaj po takim stoku niewielkim, prawda? Tu widzimy jeszcze sporo śniegu, gdzie niegdzie jeszcze bardzo takie oblodzona powierzchnia, prawda? Ale tu już trochę śniegu zeszło i zeszłoroczne jakieś takie habazie. Idziemy, idziemy. Lekko pod górę i podziwiamy widoki. Piękne górskie widoki, prawda? Mamy połowę lutego. Tutaj śniegu trochę jest, narciarze jeżdżą, prawda? Pogoda ładna, około minus jeden stopni. Trochę pochmurno. Słońce tam ledwo, ledwo, ledwo przez te chmury się przebija. Ale pogoda całkiem fajna. Idziemy. Proszę Państwa, podeszliśmy kawałek, widzimy ładny, ładną panoramę na okolice, prawda? Tutaj schronisko Andrzejówka. Obok parking. Jakiś autobus tam stoi.
Prawda? A tutaj budynek niestety nie, niewykorzystywany, nieużytkowany, zaniedbany, niszczący, niszczejący, prawda? I obok jakieś zabudowania gospodarcze i tu jeszcze jeden budyneczek za drzewami, prawda? Również opuszczony. A tam stok, proszę Państwa. I jeżdżą ci narciarze, jeżdżą jeszcze, jeżdżą, połowa lutego. Aha. Ślady wilka. No co jest, jadą czy nie jadą? Oho.
O, proszę Państwa, proszę, jakie tu jeszcze zwały śniegu. Jakie tu jeszcze zwały śniegu. No ale prawdopodobnie zima ma się już ku końcowi, proszę Państwa. W tym roku zima nie była taka ostra, taka śnieżna, prawda, taka mroźna, jak, jak w roku ubiegłym. No, pamiętamy, że w zeszłym roku tutaj w, do Rybnicy Leśnej, prawda, podjechaliśmy dopiero w połowie marca, proszę Państwa, w połowie marca i e, stopień zaśnie, zaśnieżenia był porównywalny. Fakt, że już tam, już na nartach wprawdzie nie jeździli, ale pogoda była bardzo zbliżona do tej, co jest teraz. No, proszę Państwa, właśnie widzimy tutaj kamieniołom melafiru, prawda? Melafir to jest taka skała, prawda? Yy, skała magmowa, która po urobieniu, prawda, służy jako podsypka między innymi pod, yy, pod torowiska, prawda? Pod torowisko, także to jest yy, bardzo ceniony surowiec zabudowania, prawda? I jedziemy dalej, jedziemy dalej, Rybnica Leśna i kierujemy się w dalszą drogę. A tutaj widzimy, nie, nie, to proszę Państwa nie są hałdy śniegu, to nie są zaspy, prawda, tylko to są worki, worki, proszę Państwa, białe worki, no szare powiedzmy. Tak, proszę Państwa, jedziemy starożytną drogą, proszę Państwa. Dziś to rejon, rejon Jakubowa, proszę Państwa. I jedziemy. A jak? Nie, no ślicznie. O, na szczęście istnieje alternatywna droga. No, proszę Państwa, silos w Burkatowie. Proszę Państwa, silos w Burkatowie.